Witam serdecznie w Surowcowe Info w poniedziałek 7 października. Dzisiejszy program zaczynamy od brytyjskiej spółki, od BP, które rezygnuje z celów ograniczenia wydobycia ropy naftowej i gazu ziemnego do 2030 roku po zmianie oczywiście dyrektora generalnego, który ogranicza strategię transformacji energetycznej firmy, choć oczywiście nadal do 2050 roku firma chce osiągnąć zerową emisję netto. W tym momencie redukcja miała wynieść 40% wydobycia ropy naftowej i gazu ziemnego przy jednoczesnym szybkim wzroście odnawialnych źródeł energii. W tej chwili mamy to ograniczenie do 25% tej redukcji, czyli będziemy mieli 2 miliony baryłek dziennie produkcji ekwiwalentu ropy naftowej przez spółkę BP. Spółka stara się oczywiście odzyskać zaufanie inwestorów i zrezygnować z nietrafionych pomysłów inwestycyjnych, z nietrafionych tutaj planów, czy nierealnych wręcz planów związanych z ekologią, które po prostu nie dość, że będą bardzo kosztowne, nie tylko dla samej firmy, ale również dla nas konsumentów, ale także są przede wszystkim niezgodne tak naprawdę z potrzebami ludzkości. Co prawda oficjalne informacje na temat tej polityki poznamy dopiero w lutym, natomiast już w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, w której są tutaj bardzo duże ograniczenia. Cele kierunków, planów spółki są generalnie te same, jak powiedział rzecznik, natomiast celem jest prostsza, bardziej skoncentrowana i bardziej wartościowa firma jako droga. Więc tu wiadomo, że będzie tutaj prawdopodobnie kilka nowych inwestycji na Bliskim Wschodzie, w Zatoce Meksykańskiej czy w basenie łupkowym w Stanach Zjednoczonych. Popatrzymy, jak to będzie się kształtowało. Oczywiście troszkę informacji już jest i w opisie odcinka, i na stronie Surowcowe Info, do czego zachęcam bardzo gorąco, żeby spojrzeć, tym bardziej, że Shell też już w ostatnim czasie zaczął patrzeć po prostu na coś tak oczywistego w przypadku spółek, nie tylko giełdowych, ale generalnie każdej firmy, jak opłacalność pewnych projektów i tutaj wiadomo, że na pewnym etapie te pieniądze muszą się pojawić, no bo nikt do biznesu nie powinien dokładać. Więc wygląda na to, że zaczynamy zmierzać w stronę pewnej normalności na świecie i zobaczymy, jak to będzie przekładać się na rynki. Tak więc już za chwilę popatrzymy sobie na wykresy i ja bardzo serdecznie chciałbym w tym momencie podziękować wszystkim wspierającym kanał. Tych, którzy nie wspierają, zachęcam do wspierania kanału. Chciałbym także zaprosić do subskrypcji kanału, do udostępnienia tego materiału dalej, zostawienia łapki w górę, czy też komentarza pod tym filmem. Z góry dziękuję za wszystko i już przechodzimy do wykresów.
Rynek ropy naftowej jest w bardzo silnym trendzie wzrostowym. Tutaj przede wszystkim są dane potencjalnego odwrotu z jednej strony. Z drugiej strony rynek ropy naftowej został wsparty tym, że wycofano się ze strajku dokerów co najmniej do połowy stycznia, ponieważ w Stanach Zjednoczonych udało się osiągnąć tymczasowe porozumienie. Oczywiście dalej trwają negocjacje, ale do połowy stycznia jest szansa, że te rozmowy zakończą się sukcesami. Są one związane przede wszystkim z automatyzacją portów. Jeżeli media donoszą, to co media donoszą amerykańskie jest prawdą, że chodzi o automatyzację, która już zaistniała i to zaistniała od nawet dziesiątek lat, bo w jednym z przypadków usłyszałem datę 2008 rok, kiedy instalacje w jednym z portów zostały wprowadzone, a związkowcy teraz się buntują. No trochę bym to powiedział, jest dziwne, no ale jednak Ameryka, wiemy, jest innym troszkę aspektem. Maklerzy StoneX prognozują, że ceny ropy mogą wzrosnąć pomiędzy 3 a 5 dolarów, jeżeli irańska infrastruktura naftowa zostanie zaatakowana przez siły Izraela. Na chwilę obecną jeszcze nie było, na moment realizacji odcinka, odwetu izraelskiego za atak 200 rakietami irańskimi w ubiegłym tygodniu, więc tu jest to, bym powiedział, dość mocno zaskakujące, jak dla mnie, chyba że Izrael przygotowuje się do jakiegoś silniejszego odwetu, tudzież posłucha Amerykanów i temat odpuści, choć jest to mało prawdopodobne. Z kolei Goldman Sachs prognozuje szczyty na poziomie między 90 a 95 dolarów za baryłkę, jeżeli dojdzie do ataku na infrastrukturę irańską, w zależności od tego, jak szybko OPEC zdecyduje się na uruchomienie części wolnych mocy produkcyjnych, żeby tutaj zastąpić irańską produkcję. Przypomnijmy, OPEC Plus ma około 7 milionów wolnych mocy produkcyjnych, z kolei produkcja Iranu to jest około 3,2 miliona baryłek dziennie, tak więc są teoretycznie w stanie bardzo szybko naprawić po stronie podażowej rynek ropy naftowej, ale jednak jak widać wiadomo, że tu może być z tym różnie. Ropy w Szanghaju nie wiemy, jak się zmieniły, bo Chiny są w okresie kilku dni święta państwowego, które zaczęło się 1 października i skończy się w dniu dzisiejszym, czyli od jutra Chiny dopiero wracają. Odwiertów naftowych w USA mamy spadek o 5 punktów aktywnych do 479, więc tutaj też jest sytuacja prowzrostowa. No, ten tydzień nam pokaże, bo silne dane z amerykańskiego rynku pracy oczywiście wspierają stronę popytową.
Natomiast zobaczymy, mamy tutaj dwie bardzo ważne publikacje w tym tygodniu, czyli minutki Fedu oraz CPI, czyli inflację w Stanach Zjednoczonych. Te dwa czynniki będą nam kształtować, determinować zarówno przyszłą politykę rezerwy federalnej, jak i oczywiście kwestie związane oczywiście z dolarem amerykańskim, popytem, więc również na ropę. Tak więc te czynniki myślę, że jak najbardziej mają szansę tutaj nam zaistnieć i coś pokazać. A skoro wspomniałem już o złocie, tak, o minutkach Fedu, no to właśnie tak to będzie wyglądało. Tutaj ten wyższy niż oczekiwano raport o zatrudnieniu ostudził oczekiwania na dużą obniżkę, jednak jak widzimy nie spowodowało to jakichś większych zmian w wycenie złota. Ja więc tutaj nie będę się powtarzał względem programu z ubiegłego tygodnia. Uważam, że na dzień dzisiejszy ryzyko korekty na poziomie 150 dolarów w stronę, czyli tutaj no jakieś 7,5% w stronę 2500 jest bardzo małe. I dlatego, że cały czas mamy tutaj bardzo silną strefę wsparcia na tym rynku. Tak, te trzy rzeczy, które tutaj widzimy, to jest po prostu bardzo silne wsparcie, jakie mamy na rynku złota. Więc ja bym tutaj nie spodziewał się, że te trzy poziomy zostaną jakoś łatwo przekroczone, ani nawet dotknięte w najbliższym czasie. Chyba że oczywiście Rezerwa Federalna powie, że nawet jest w minutkach gotowa wstrzymać w jakiś tam sposób obniżki stóp procentowych w tym roku, choć jest to mało prawdopodobne, bo Jerome Powell jasno powiedział, że raczej ten trend zostanie zachowany. Więc ja bym w tej chwili, jeżeli chodzi o złoto, rozgrywał go bardziej technicznie z zachowaniem pewnej uwagi względem dolara amerykańskiego, ponieważ jak widzicie jesteśmy w inside barze 1, 2, 3, 4, czwartą sesję w inside barze, tak, tutaj tej świeczki na rynku spotowym z 1 października. Tak więc rynek po prostu ewidentnie czeka na jakieś informacje, które mogą go pchnąć w jedną lub w drugą stronę i nie spodziewałbym się specjalnie, żeby jakoś mocno wcześniej coś mogło się tutaj zmienić niż właśnie pojawienie się jakichś informacji wpływających albo na dolara bezpośrednio, albo na sytuację geopolityczną na świecie. Z kolei ryneczek kawy nam tutaj przeżywa pewną korektę, tak, i docieramy właśnie do tego zbieżnego punktu, tak. Jesteśmy w tej strefie, o której też mówiłem ostatnio, czyli trzech istotnych punktów, czyli okrągłego poziomu 250 centów. Zobaczcie, że tutaj 3 I 4 października mieliśmy zatrzymanie na tym poziomie, tak więc miałem tutaj rację. Dzisiaj testujemy okolice SMA 55, chwilę niżej jest zniesienie FIBO, tak więc jest bardzo ciekawa sytuacja. Oczywiście, o ile eksport kawy z Wietnamu w pierwszych 9 miesiącach wyniósł o ponad 11% mniej niż w ubiegłym roku, o tyle we wrześniu ten eksport wyniósł 3% więcej niż w ubiegłym roku. Mamy także oczywiście spadek trzeci tydzień z rzędu zapasów kawy w magazynach ICE, co możemy zaobserwować na wykresie, który oczywiście macie na stronie surowcowe.info do oglądania, do wizytowania, które Was bardzo serdecznie zachęcam. Te wykresy są tam dostępne dla kawy, dla kakao, dla soku pomarańczowego. Też tam się ciekawe rzeczy potrafią nam wydarzyć, jeżeli chodzi o ten aspekt właśnie soku pomarańczowego. Też to dość interesująco, bym powiedział, wygląda. Więc ja tutaj myślę, że możemy spokojnie sobie popatrzeć, że ta kawa ma przed sobą pewną perspektywę utrzymania wysokich cen, natomiast pojawiają się informacje dotyczące pogody, które są w stanie nam zepchnąć ją troszkę niżej. Również cały czas mamy bardzo dużą ilość worków oczekujących na ocenę, ponad 54 tysiące worków obecnie, czyli 2 tysiące worków więcej niż tydzień temu, więc jest to też czynnik, który może nam zepchnąć cenę, jeżeli jakaś większa część tej kawy okaże się dobrej jakości i będzie tutaj właśnie dopuszczona do stanów magazynowych, więc jest pewna szansa, że w przyszłym tygodniu, że piątkowe dane, które opublikujemy w przyszły poniedziałek, będą zawierały już właśnie informacje o pewnym wzroście zapasów kawy na rynku bieżącym, czyli zwiększymy odległość od poprzedniego sezonu. Obecnie jest to 81,6% większe zapasy. O ile one będą za tydzień, zobaczymy. Raczej prowzrostowo bym się spodziewał niż prospadkowo. Dziś jeszcze chciałbym spojrzeć, że te informacje dla pszenicy, które są pozytywne, tak, w tym miesiącu najwyższe poziomy od połowy czerwca z powodu obaw dotyczących dostaw, no, stanowią tutaj duże wsparcie. Największe eksporty pszenicy, czy Rosja zmaga się z suszą, to wiemy. Pogoda zagraża uprawom również w Australii czy Argentynie. Stany Zjednoczone też szału nie mają. W tym tygodniu poznamy raport USDA, tak, w piątek 11 października. World Markets and Trade, więc tu będzie też dość interesująco. Natomiast mamy obniżenie krótkich pozycji netto na pszenicy do dwuletniego minimum przez zarządzających funduszy. Z kolei tutaj przede wszystkim dla pszenicy istotna jest cena dolara, ponieważ pamiętajmy, jest to kontrakt amerykański wyceniony w dolarach.
I chodzi o olbrzymiej ilości o przede wszystkim kwestie związane z eksportem. Tak więc tutaj ta sytuacja na pszenicy jest dość, bym powiedział, trudna, ponieważ silny dolar może nam powstrzymywać przed dużymi wzrostami, kontynuacją tych wzrostów. No ja tu mówiłem, że w tych okolicach spodziewam się utrzymania tych cen, nie spodziewam się 700 centów i więcej jeszcze. Byśmy musieli mówić o osłabieniu dolara, czyli raczej dopiero po większej pewności, że będą miały miejsce kolejne obniżki stóp procentowych w USA i że jest pewna szansa na obniżkę lub nastąpi obniżka o 50 punktów bazowych. Tak więc sytuacja na pszenicy raczej wygląda na to, że utrzymamy ten wzrostowy, natomiast wciąż możemy jeszcze przetestować je 10-11 centów niżej, czyli około 600 dotknąć i się odbić i wtedy jest szansa, że się utrzymamy. Zwróćcie też uwagę, że jesteśmy tutaj też podwójna strefa, po dwa poziomy, tak, okrągła 600, 604 centy jako FIBO. Niżej mamy solidne wsparcie SMA 55 i zniesienie 23,6, więc tu wydaje mi się, że będziemy raczej cofkę mieli, tak, na zasadzie korekty w ruchu wzrostowym trwającym od końcówki sierpnia i ruszymy w stronę 650 centów, tak więc raczej ja tutaj dość szybkiej fałki na tym rynku się spodziewam. Jak widać, dzisiaj będzie krótko, ponieważ no, te dane, które wyjdą nam i minutki będą nam deflektować na rynek dolara amerykańskiego i będą tutaj nam bardzo mocno stanowić, tak, no, więc tutaj widzimy gaz ziemny, który jest też tutaj odbił się od trójki, więc tutaj zaatakowaliśmy te 3 dolary, jak widać się nie udało tego zatrzymać. Kwestie popytu na gaz ziemny w przyszłym roku ma wynieść rekordowy poziom według Międzynarodowej Agencji Energetycznej. Zapotrzebowanie w tym roku ma wzrosnąć o 100 miliardów metrów sześciennych, w przyszłym roku także zapotrzebowanie ma wzrosnąć o 100 miliardów metrów sześciennych. Również Chiny utrzymają swoją pozycję jako dominującego nabywcy LNG przez najbliższe 2 lata. Zapasy gazu w Unii Europejskiej na dzień 4 października 94,4% w magazynach podziemnych, 41,5% w terminalach LNG, 97,7% mamy w Polsce pełnych magazynów podziemnych i terminale importowe 56,4%. W Azji cena gazu się nie zmieniła, to jest przede wszystkim, powiedziałbym, że jest to dość specyficzne, że mimo braku na rynku spotowym kupujących z Chin ze względu na dzień wolny mamy brak zmiany, ta cena nie spadła, czyli raczej tutaj cena, perspektywa azjatycka jest prowzrostowa, czyli jest szansa, że amerykańska również tutaj troszkę na tym zyska. Natomiast prognozowany popyt na ten tydzień to 95,4 miliarda stóp sześciennych, czyli mniej niż w ubiegłym tygodniu. Podaż spadła nam do 101 w październiku.
A w ubiegłym tygodniu do terminali dopłynęło 12,5 miliarda stóp sześciennych gazu ziemnego dziennie do terminali eksportowych. 102 aktywne punkty, czyli tutaj już jest troszkę widoczne, że wracamy przy wyższych cenach, wracamy do większej liczby aktywnych punktów. Powiem szczerze, ja się nie zdziwię, jeżeli ta korekta sięgnie nam z powrotem 2,50 tej strefy tutaj. Tej strefy tutaj, więc ja bym tutaj w tę stronę jako target się spodziewał. O, moment, chciałem przesunąć. Tak, gdzieś w tej perspektywie bym się spodziewał, że ten rynek ma szansę gdzieś tam nam dojechać i myślę, że to jest to, czego powinniśmy raczej się spodziewać po tym rynku, że on dojedzie do tej strefy, że ta korekta nastąpi ze względu na to, że wciąż wchodzimy w połowę października, ale prognozy pogody są nadal relatywnie ciepłe, tak więc raczej korekta tutaj i wtedy zobaczymy, czy jeszcze przed zimą wyskoczymy na 3, 3,50 i więcej. Ja osobiście uważam, że ze względu na wysokie stany, które i nam spadają, i to jest oczywiście dość istotne, że te stany magazynowe nam spadają, to jednak myślę, że powinniśmy tutaj, znaczy względem pięcioletniej średniej, powinniśmy tutaj raczej spodziewać się wpierw korekty, a dopiero później gdzieś jakiegoś wyjścia górą. Jeżeli na koniec października będziemy poniżej pięcioletniej średniej, a wszystko się na to składa, że tak najprawdopodobniej będzie, no to myślę, że mamy wtedy szansę na wyjście powyżej 3 dolarów, ale to oczywiście musimy zobaczyć, jak się nam rozłoży w czasie. Ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do wspierania kanału, do udostępnienia materiału dalej, łapek w górę i życzę udanych transakcji oraz spokojnego tygodnia.